Pieko Explore.
Plan jest taki, że wchodzimy na górę Trzech Krzyży.
A to jest płatne chyba, co?
Jakaś tam symboliczna może opłata będzie gdzieś u góry. Zobaczymy.
I tak cały... Naprawdę będziemy szli półtora kilometra?
Nie, sto metrów.
Hmm. A czemu mi skłamałeś?
Żebyś po wodę poszł. Były schody kamienne, teraz drewniane.
Już mnie nogi bolą.
Się najedliśmy przed chwilą.
Nie, po prostu my nie mamy kondycji.
Chyba ty.
Ja. Ja nie mam odpowiednich butów na ten teren.
Musisz je ściągnąć.
Ja nie myślałam, że w Kazimierzu Dolnym są takie góry. Kazimierz Dolny. Niby sielsko, niby turystycznie. Ale dziś weszli, weszliśmy tutaj, gdzie turyści robią selfie, nie wiedząc, że stoją na starej, niemal zapomnianej Golgocie. Wbijamy się na górę Trzech Krzyży. Nie dla widoków, chociaż panorama stąd miażdży system, ale po to, żeby poczuć klimat, który tu został od siedemnastego wieku. Legenda mówi, że krzyże postawiono w tysiąc siedemset ósmym roku. W mieście wybuchła zaraza. Morowe powietrze wlewało się do kazimierskich uliczek jak mgła z horroru. Ludzie padali jak muchy. Nikt nie wiedział, kto będzie następny. Trzy krzyże, które stoją tu do dziś, to nie tylko pamiątka, to ostrzeżenie. Ponoć w nocy słychać tu jęki, a jak staniesz między krzyżami i zamkniesz oczy, możesz usłyszeć szepty tych, którzy nigdy stąd nie zeszli. Krzyże były odnawiane, ale klimat został. Szczególnie wieczorem, kiedy ostatni turyści znikają, a nad Wisłą robi się cicho, dziwnie cicho.
Warto wiedzieć, że to miejsce ma też drugą twarz, symboliczne wzgórze pokutne. Kiedyś odprawiano tu nabożeństwa za zmarłych. Dzisiaj zostały tylko schody i cienie, które pojawiają się czasem między drzewami. Góra Trzech Krzyży to nie tylko punkt widokowy, to kazimierska wersja opowieści o śmierci i nadziei. I o tym, że historia potrafi milczeć, ale nie zapomina.